Zmienić on cały dzień przy niej był, wciąż ocierał jej łzy, gdy w końcu potwierdziło się, że przez raka miała skończyć życie swe. Odstępował jej na krok, chciał być przy niej cały rok, w którym tyle miało zmienić się. Już nigdy nie będzie tak samo, nie. Prawdziwa miłość połączyła ich, walczyli do końca, chociaż brakło sił. Ona nie chciała, by każdego dnia musiał patrzeć, jak upada tak. Pomyśl, jaki to był dla nich ból, wiedząc, że w końcu odejdzie znów, wiedząc, że w końcu nadejdzie czas, że wezwie ją do góry, że odejdzie w dal. Dalej zegar bił, a poprawy brak, jej ciało z dnia na dzień straciło blask. Mimo że organizm walczył cały czas, ona była jedną z najszczęśliwszych gwiazd. On całe dnie spędzał obok.